Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy to znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la. La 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 la. Otwórz oczy, patrz.
Citrovan.
No jak widać, takie wielkie parkingi tu są. Oczywiście płatne. No i tak się kończy tu Holandia, na samym cypelku praktycznie. Już zaraz się zaczyna tam. No jakiś duży kanał na autostradzie, że za sześćset metrów jest zwodzony most, jest właśnie podniesiony. No i dojeżdżamy do tej miejscówy. No naprawdę jest fajna. Przede wszystkim jest darmowa. No generalnie nie mogliśmy lepiej trafić. <laughs> Zobaczcie sami, jaka miejscowa. Ja pierdolę. Parę metrów tutaj, kawałek dalej jest plaża. Normalnie z ratownikiem. No, jedziemy w kolejną fajną miejscówę. Będzie już nad yy, widok na Morze Północne. Zaraz trzydzieści kilometrów mam tam na miejsce, także za niedługo będziemy już na miejscu. Zobaczcie to. To jest też jedna z większych tutaj wrót, które utrzymują ten, yy, te pływy wszystkie. No i tak, żeby nie zalało po prostu Holandii. To są właśnie takie wzdłuż tutaj usypane wielkie ee, Takie wały. No i tutaj jedziemy jeden z najdłuższych mostów. Zarazem no jesteśmy na tej, na takiej jakby tamie. Tam jest jeszcze taki wielki most, widać z daleka. Może sobie tamtędy wrócimy, żeby było ciekawiej. O kurde, a tu jest Morze Północne. Tu już jest Morze Północne. Ale pięknie, tu wiatraki, wszystko jest. Wszystko tak jak powinno być. Czyli energia odnawialna. No i jest pięknie, jedziemy dalej. Tam trochę mniejsze. Tutaj kawałek lądu. Trasa rowerowa, zobaczcie jak wygląda. Ja pierniczę. Normalnie jak droga taka dla samochodów. Zaraz tam sobie pojeździmy jeszcze. No i tu jest drugi jak gdyby drugie przejście, czyli, czyli kolejna brama. Ale to jest olbrzymie. Jeju. Aż się spiętrza ta woda. Tutaj widać, że po prostu aż się grzywy robią. No dobra, lecimy dalej. No i kolejny, trzeci już taki most. Taka brama. Tu oczywiście wiatraki, wszystko. Wjeżdżamy właśnie na niego. To jest jeden z też z większych. O kurczę. No, końca nie widać. Tu teraz w dół. A, bo jeszcze jesteśmy na lądzie. Dobra. I tu dopiero wjeżdżamy na niego. Ale zobaczcie, jak się spiętrza woda tutaj. Z prawej strony aż grzywy takie idą. No.
Ale to długie, ja pierniczę. No. Kawał konstrukcji. Coś yy, remontują, widzę, w jednym miejscu. Dźwig jest. Dlatego tamta strona jest zamknięta drogi. Tylko jedziemy tutaj lewą stroną. Tamta jest puszczona dla rowerów. Żeby tu się nie kotłowało to wszystko. Także tam sobie jadą rowerki. No, a my tutaj sobie już zjeżdżamy zaraz z tego mostu i lecimy dalej. Już daleko nie zostało. Jakieś cztery minuty. trzy kilometry widzę do celu. Tam do takiego parkingu zaznaczyłem. Nie wiem, czy ten parking będzie płatny, czy nie. Ale chciałbym tam właśnie, tam gdzie te plaże o są, to sobie jeden dzień tak pochillować przy plażach. Eee, weźmiemy supa, popływamy sobie po Morzu Północnym na supie. Może wieczorkiem się przejadę gdzieś tu rowerkiem. Także zobaczcie, jaka trasa rowerowa. Ja pierniczę. Prawie jak dla samochodów. Dobra, jedziemy.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
No jak widać, takie wielkie parkingi tu są. Oczywiście płatne. Do godziny dziewiętnastej. Od dziewiątej do dziewiętnastej są płatne. A później nic nie piszą, czyli można by było po dziewiętnastej tutaj nawet przyjechać i sobie przenocować. Tylko że to przy samej drodze. Nie wiem, czy będzie tak fajnie. Tam, gdzie dzisiaj nocowałem, to było dużo lepiej. No i tu płatność jest dwa czterdzieści za godzinę. dwa euro czterdzieści. I na cały dzień dwanaście euro.
No, to nie są te stawki, co w Rostoku tam. Tam pamiętacie, co przy tym wejściu do portu, tam jak w klatkach normalnie oni wyglądali. Tam było osiemnaście euro i nic, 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 nic. Tu są śmietniki. Tu są ubikacje chociaż. Taki toj tojek widzę stoi. Prawdopodobnie woda też tu by się chyba znalazła. No to i to jest jak nic. No to chociaż taki toj toj by tam wstawili. Nie no, wody nie było tutaj. Także tylko śmietniki i toj toje. No dobra, ale my jedziemy dalej, wzdłuż wybrzeża pojedziemy i ten, i zobaczymy, tam po prawej stronie jest taka dość długa taka promenadka z plażami i być może tam gdzieś na dziko będzie można sobie stanąć, bo już nie uśmiecha mi się stać na takim parkingu, no. Na dzikolca trzeba gdzieś stanąć i fajnie spędzić czas. Dobra, bo tutaj się ciasno robi. Dobra, wyjeżdżamy stąd. No, jedziemy teraz taką holenderską wioseczką. Także widać, jak te domeczki fajne, wszystkie z cegły, wszystko takie naturalne. To mi się podoba tutaj. Oni żyją blisko z naturą, no. Czemu tak wszędzie nie jest? Tylko ludzie muszą brudzić, śmiecić. Dobra, lecimy dalej. No i jakiś wiatrak się pojawił w końcu. Tam bliżej, bliżej Amsterdamu będzie, będzie taka...
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
O Jezus. Bliżej Amsterdamu będzie, będzie taka... Cały taki skansen poświęcony wiatrakom, także tam na pewno jeszcze też trafimy. Lecimy dalej. No, zostawiłem na chwilę tutaj Citrowana na parkingu. Idziemy tam po schodach do góry. Eee, zobaczymy, jak, jak to wygląda tutaj Morze Północy na samym końcu praktycznie Holandii. Eee, I zaraz sobie wrócimy i pojedziemy w takie piękne miejsce, już znalazłem na tej mapie, bo tam już innych też oglądałem i tam jest takie miejsce, taka miejscowa, że można stać praktycznie przy plaży za darmo i, i, i tak naprawdę tam chyba przenocujemy. Dobra, idziemy tutaj zobaczyć na chwilę i, i ciśniemy dalej. No i tak się kończy tu Holandia, na samym cypelku praktycznie. Już zaraz się zaczyna tam chyba Belgia.
Tam jest jeszcze jedno miasteczko, przejeżdża się przez most i już się jest w Belgii. No a my pojedziemy teraz w tamtą stronę, koło tej miejscówy, gdzie spałem, ale za tym jest zjazd i tak właśnie przy plaży się można tam praktycznie rozbić i tam sobie popływamy na supie, tam sobie pochillujemy. <coughs> Także ciśniemy. No, piękna miejscowa tutaj. No ale tak na parkingu stać to też nie za bardzo mi się by chciało. Ehm, dlatego ciśniemy tam na tą plażę. Mam sprawdzone miejsce, bo tutaj inni tacy youtuberzy tam byli i podali koordynaty, także już zaznaczyłem sobie i, i tam jadę. No powiem szczerze, że tutaj w Holandii znaleźć jakieś fajne miejsce takie na dziko, to nie jest to takie łatwa, nie jest taka łatwa sprawa. Generalnie w ogóle nie można na dziko stać podobno. No ale jak widać, yy, stałem, spałem, nic się nie stało tak naprawdę. Także to jest taki martwy przepis. Ale przeważnie te parkingi są do dziewiętnastej płatne. Tak naprawdę po dziewiętnastej można by było stać na nich i tam by nikt chyba nie przegonił. Także nawet tam przekimać nockę i z rana polecieć dalej. Nie widzę problemu. Dobra, na miejscu mamy pięćdziesiąt cztery kilometry, także około pięćdziesiąt minut pokazuje nawka. Dobra, ciśniemy. No jakiś duży kanał na autostradzie, że za sześćset metrów jest zwodzony most, jest właśnie podniesiony. Widać, że <laughs> jak jezdnia jest w górę uniesiona, ale olbrzymi kanał. No. Także tu przejedziemy sobie na drugą stronę i już za, jeden, za dziewięć kilometrów jesteśmy na miejscu. O, ta część była podnoszona. Jakaś śluza chyba, czy coś takiego. Ale tak na autostradzie. Prosto, normalnie.
Jedziemy dalej. No to jest ta miejscówka, zobaczcie, kamperki stoją. Oczywiście to nie jest pole kempingowe, także od-, odległości między nimi są jakieś. I zaraz tam sobie gdzieś staniemy, tam bliżej tej plaży tak chciałbym, zobaczymy, jakie będzie miejsce. Tu dzisiaj będziemy koczować. Nawet w nocy chyba tu zostaniemy. Dobra, lecim tam. pięć kilometrów, bo to tak trzeba takim zawijasem dookoła tutaj, jak nawka pokazuje, trzeba po prostu zawinąć. No i dobrze, i zaraz będziemy coś tam ogarniać, jakąś miejscówę. No i dojeżdżamy do tej miejscówy. No naprawdę jest fajna. Przede wszystkim jest darmowa. No tylko był zaznaczony parking dla kempingów. Żadnych opłat. To mnie bardzo cieszy. <laughs> No i co, jedziemy, jakieś fajne miejsce sobie znajdziemy. <coughs> Tu jest dość gęsto z tej strony. Ale tam widziałem, że takie miejsce będzie, no. Będzie. Znajdziemy coś fajnego. No generalnie nie mogliśmy lepiej trafić. <laughs> Zobaczcie sami, jaka miejscowa. Ja pierdolę. Parę metrów tutaj, kawałek dalej jest plaża. Normalnie z ratownikiem. A Citrovan ma taki fajny widoczek. Lepiej nie będzie już. Dzisiaj tu zostajemy. Zaraz biorę jakiegoś supa. Popływamy. Tu widzę, że też pływają na supie. Także będziemy działać. Najpierw chyba coś zjem. Jakąś kawę. I zjemy jakiegoś tam coś słodkiego, bo mi się tak zachciało słodkiego. Rozbijamy tu namiot. <laughs> Namiot, obóz.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying Get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.